Zobaczmy, znowu lewa noga, dochodzące dośrodkowanie, ale zbiera to bardzo pewnie. Ratajczyk dobrze, mocno strzelona w piłka w stronę Skupień, ale źle chyba obliczyła e, tą górniczki e, od tyłu budować tę akcję, ale jest teraz e, znowu strata, bardzo dobre zagranie. Sobal teraz w sytuacji dogrywa, ale zdążyła tutaj uratować swój zespół. Że pora troszkę zmienić tę grę, zaczyna bić coraz, coraz mocniej. Znowu strzał, znowu bardzo pewnie. Zobaczmy Ratajczyk, jak ta piłka będzie wstrzelona. Bardzo dobre dogranie, znowu dużo zamieszania. Zobaczmy, bramkarka nie wychodzi, ale ostatecznie jakoś rozpaczliwie Tczew się ratuje. I teraz z prawej strony szansa na dośrodkowanie, znowu za dużo miejsca, teraz świetna jest ta piłka. Zobaczmy, Urbańczyk. Pojawia się do gry Kłoda, zagrywa bardzo dobrą piłkę. Widzimy, że dużo miejsca miała tutaj Górniczek. Zobaczmy, znowu to zagranie. Niezłe, Ratajczyk! Spore tutaj zgrupowanie w kole szesnastki, zobaczmy. Ta piłka miała być przeniesiona, to była blisko. Ratajczyk, znowu mocno bita piłka, Skupień w dobrej sytuacji uderzyła na bramkę, ale zabrakło chyba niewiele. Mocno tej gry do tyłu wraca futbolówka na prawą stronę, nie było spalonego, zobaczmy, groźnie. Teraz ta piłka jeszcze nastrzelona, tutaj nie chciała popełnić faulu Katia Skupień. Jest teraz dośrodkowanie, ta piłka spada przed pole karne, uderza Kłoda, ale ostatecznie udało się wyratować Pogoni, uderza Ratajczyk. Zawodniczki gości na pewno dzisiaj nieźle wyglądają, kiedy mają już sposobność znaleźć się pod łęczyńską bramką. Wtedy taka mocna... O, zobaczmy, co za błąd teraz, bardzo dobra sytuacja, jest Lopies, jeden do zera! Chciałem pochwalić zespół z Tczewa za to, jak gra z przodu, powiedzieć natomiast, że z tyłu jest dużo, dużo gorzej, no i faktycznie e, fatalnie się zrobiło teraz u nich z tyłu. E, Banaszkiewicz tutaj no troszkę zbyt pewnie się poczuła, e, ta piłka padła łupem Dereń, która pięknym lobem. Zobaczmy, dobre znowu wstrzelenie tej piłki. Banaszkiewicz tutaj miała spore problemy, wypuściła tę piłkę, ale jednak tutaj przewaga liczebna po ich stronie. Teraz świetne zagranie piłki, dogranie do środka, było bardzo, bardzo groźnie. Jeszcze gramy? Nie, mamy rzut rożny. Hałatek teraz zbiegła, dostała świetną krosową piłkę. Zobaczmy, próba uderzenia, ale to kończy w koszyczku Urbańczyk.
Zobaczmy teraz próba Sobal i szczęśliwie ta piłka wpada w pole karne, ale Urbańczyk interweniuje. Bardzo dobra próba zmiany strony. Zobaczmy, będzie szansa dla Derus. Derus uderza, ale broni. szesnastoletnia, a mimo to spora dojrzałość w jej grze. Zobaczmy teraz bardzo dobra sytuacja prawą flanką. Atakuje Górnik, dogranie do Hałatek, ale niestety.
Tego strzału nic dobrego.
Teraz niezła próba dośrodkowania. Zobaczmy zbicie tej piłki, ale nie połapała się w tym wszystkim Sobal. Dobrą okazją. Zobaczmy, bo jeszcze tu jest wrzutka, było bardzo, bardzo groźnie. Piłka na prawą stronę. Tutaj jest przy futbolówce Korda, zagrywa, ale wszystko to kończy tylko w rękach Urbanowicz. Na boisku pojawiła się również Angelika Kwiatkowska. Właśnie ona teraz mogła mieć futbolówkę. Zobaczmy. Zagranie wzdłuż bramki, Urbańczyk, jest zamieszanie, Sobal uderza! Ale ratuje zespół tutaj przed utratą gola Julita Głąb.
Julita Głąb i już w drugą stronę rusza Górnik.
Kłoda długo zwleka, ale zagrywa dobrze. Zagrywa dobrze do Rapackiej. Rapacka sam na sam uderza i nad poprzeczką. To mogło być zamknięcie tego spotkania dla Górnika. Tak naprawdę w minutę. Ma sytuację, piłka na lewej stronie. Zobaczmy, świeżo wprowadzona zawodniczka zagrywa tę futbolówkę tutaj przed pole. Kto do niej dopadnie? I jest rzut karny. Magdalena Sobal wywalczyła rzut karny dla Pogoni Tczew. Czy Urbańczyk, Sobal czy Urbańczyk? Ależ uderzyła Sobal. Zbyt mocny był ten strzał. Tu naprawdę musiałaby stać i czekać przy tym słupku Urbańczyk. Mimo że strzał zagrywa piłkę do Piętkiewicz. Bramkarka jednak Banaszkiewicz. Dobre zagranie. I tutaj chciała Ostrowska jeszcze zagrać do naszej napastniczki, ale wszystko w to wmieszała się Katia Skupień. Skupień!
Było bardzo, bardzo blisko, żeby ta piłka pod bramkę.
Teraz Ratajczyk taką nieprzyjemną piłkę na udo dostała, no i traci właśnie futbolówkę. Zagranie do Sobal. Sobal ściga się z Cyraniak. Sobal wpada w pole karne, Sobal uderza i jest bramka na jeden do dwóch, niestety.
Niestety, niestety Magdalena Sobal.
Dośrodkowuje tutaj Rapacka, ale uprzedzona.
Kordę, Korda dzisiaj.
Na pewno jest bardzo groźne jest uderzenie! Nadziei, zobaczmy. Roxana Ratajczyk, rzut wolny, dwadzieścia trzy metry, uderzenie. Bardzo dobre wydawałoby się, ale jednak obok bramki. Coś wyczarować. Dobra, niestety nie była to dobra wrzutka. I nie był to dobry mecz Górniczek.